Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, cieszę się, że możemy tutaj się spotkać i wspólnie zobaczyć, co karty Tarota mają Wam do przekazania na ten nadchodzący miesiąc, ostatni miesiąc w tym roku i miejmy nadzieję, że to będzie coś pozytywnego. Kochani, pierwsza karta to jest Wasz temat w grudniu. Czarodziej, to co będzie pomagało lub przeszkadzało. Królowa Buław. Wasza świadomość, paź kielichów. Wasza podświadomość, dwa kielichy. To co było. Świat, to co będzie. Czwórka buław. Wasza energia, trójka kielichów. Energia zewnętrzna, dziesiątka kielichów. Obawy lub nadzieje, as mieczy i karta na przyszłość, as kielichów. No, macie tutaj kielichy, kielichy. Mhm. Czy dla tych moich singli, które tutaj mnie oglądają, może ktoś nowy się pojawi. A dla tych, którzy są w parach, może jakiś rozkwit waszego związku. E, także tutaj może coś być na tle romantycznym, albo po prostu może będą się dobrze układać Wam e, z, z kontakty z innymi ludźmi. Te kontakty będą bardzo przyjazne i być może kogoś poznacie w tym miesiącu. Ale zacznijmy od czarodzieja. Czarodzieja jest, czarodziej, <laughs> czarodziej jest kartą em, takich możliwości, które właściwie nigdy em, nie przechodziły nam przez głowę, o których nigdy nie myśleliśmy. Czasami właśnie jest tak, że my marzymy o czymś, chcemy czegoś, widzimy coś tam może na zewnątrz i, i też by chci-, chcie-, chcielibyśmy to mieć lub coś zdobyć właśnie, coś osiągnąć. Mm, ale są pewne możliwości, których na przykład nie znamy, których nie widzimy, gdzie nie mamy wzorców, e, lub na przykład pewne mm, sprawy są w naszych oczach dla nas nieosiągalne i nagle pokazuje się ta magia życia i nagle coś się zaczyna kręcić tak, aby nam właśnie udostępnić to, co do tej pory dla nas było nieosiągalne, o czym nawet nie zamarzyliśmy.
Um, lub zamarzyliśmy o tym, ale wychodziliśmy z założenia, że to na przykład nie, to nie dla mnie, tak? Także tutaj ten czarodziej jest taką bardzo pozytywną kartą nowych możliwości, niespodziewanych możliwości um, i szans po prostu, tych szans. Inaczej mówiąc, te możliwości to są szanse, które powinniśmy wykorzystać lub nie, to już zależy od nas, ale no jak już życie nam daje coś, no to powinniśmy się zastanowić nad tym, czy może z tego nie skorzystać, z tego zaproszenia, tak? E, Królowa Buław tutaj się pokazała, no to jest taka bardzo ognista karta i karta pokazująca właśnie, że mm, człowiek chce się cieszyć życiem, tryska energią, ma dużo ognia, dużo takich pozy- dużo pozytywnej właśnie energii, którą mógłby wykorzystać. I ja podejrzewam, że tutaj ta energia nie będzie Was opuszczała w tym miesiącu. Będziecie tryskać tą energią, tym bardziej, że w przeszłości macie świat, a świat jest właśnie kartą też bardzo pozytywną, też kartą pokazujące, pokazującą nowe szanse, em, zamykającą pewien etap w Waszym życiu, pozytywnie zamykający etap, aby wejść w nowy etap, tak, który również będzie dla Was pozytywny, który się zapowiada pozytywnie. I prawdopodobnie w przeszłości coś zamknęliście, jakiś rozdział, rozdział swojego życia. Może to jest coś małego, może to jest coś dużego, no to zależy, kto akurat co przeżywał, ale był na pewno jakiś taki właśnie rozdział w Waszym życiu, który był dla Was ważny i to już jest zakończone raz na zawsze i to daje Wam również ten fundament do tego, aby rozpoczynać coś nowego. Świat również pokazuje takie mm, odległości geograficzne, czyli niektórzy z Was na pewno albo zmienili miejsce zamieszkania, albo zmienili miejsce pracy, może byli w jakiejś podróży i to też miało wpływ na Waszą zmianę życiową, za zakończenie czegoś, właśnie jakiegoś etapu w Waszym życiu. I ten etap, który tutaj widać w tej karcie, który właściwie jest zakończony, wchodzicie w nowy etap, daje Wam zupełnie coś innego. I z tego możecie w tym miesiącu prawdopodobnie um, czerpać korzyści, to wykorzystać. No i kochani, no kochankowie jeszcze się pokazali. No to już tutaj chyba będzie naprawdę coś. <laughs> Ej, jej, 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 no coś takiego dla mnie, ja muszę powiedzieć, jak na razie to dla mnie jest taki strzał, strzał po prostu w jakąś nową relację, nową znajomość. E, mamy kochanków, mamy ósemkę buław, kartę niespodzianek życiowych.
I As Buław, karta bardzo ognista, dużo się dzieje, dużo ognia, dużo zaangażowania. Dla mnie to tutaj jest miłość, namiętność, ojej, ojej, <laughs> tak? Dla tych, którzy oczywiście są tym zainteresowani, bo jeżeli mnie ogląda tutaj bardzo dużo panienek, to w, w damskiej, w żeńskiej i w męskiej postaci, to oczywiście mm, tutaj mogę mówić o tym, że albo pojawi się u Was partner, partnerka, ktoś właśnie do serca, albo może jakiś, tak jak powiedziałam na początku, taki bardzo miły człowiek, ktoś taki, no przyłóż do serca, tak? Ktoś taki, kto, z kim będziecie się świetnie czuć, z kim będziecie mogli coś tworzyć, gdzieś wychodzić. Czasami jest taki człowiek też potrzebny, tak? Taki przyjaciel, można powiedzieć. Taki kumpel, przyjaciel, coś w tym rodzaju, tak? Ale, kochani, zostawmy, zostańmy przy tej pierwszej wersji tych kochanków i tej wersji romantycznej, bo tutaj rzeczywiście te karty się pokazują, które no świadczą o tym, ale zobaczymy, jak czytanie jeszcze się rozwinie. W każdym razie macie miłość, namiętność, parkę tutaj macie, która naprawdę chce coś tworzyć, pasuje do siebie, czuje się w symbiozie. Dla Was tutaj też jest ważna ta symbioza Waszej podświadomości. W tym miesiącu będziecie też emanować właśnie taką chęcią do tego, żeby z kimś się zjednać, z kogoś mieć po swojej stronie, z kim będziecie mogli iść przez życie, tak jak tutaj fajnie na tej karcie to jest pokazane. No i Wasza świadomość również pokazuje pazia mieczy, nie pazia mieczy, pa, pa, mieczy, pazia kielichów, czyli też właśnie miłość, ale taka delikatna, taka, takie delikatne uczucie. Tutaj mamy trójkę e, kielichów, też Wasza energia pokazuje, że te układy międzyludzkie będą w tym miesiącu się bardzo dobrze dla Was kształtować. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Do tej pory, ja muszę powiedzieć, dla Was chyba te dwa kielichy były takie troszeczkę niedostępne, mimo tego, że bardzo o tym myśleliście, czy, czy mieliście w sercu właśnie taką, taką nadzieję, takie życzenie, żeby ktoś się pojawił, żeby coś przeżyć, żeby to było, żeby to był ktoś, z kim można tworzyć przyszłość. Dwójka buław właśnie pokazuje taką blokadę, że człowiek chciałby, a nie może, tak? I to jest właśnie w Waszej podświadomości. Siedzi właśnie takie przeświadczenie, że a może ja kogoś poznam, to może się nie uda, a nie wiem, czy to w ogóle, czy to w ogóle ma sens i tak dalej. Takie troszeczkę może takie wstanie sobie w, w sam, sam, stanie sobie na drodze. Dziesiątka mm, monet pokazuje właśnie tak dobro materialne, cieszenie się tym dobrem ze swoimi bliskimi.
Również dzielenie się ze swoimi bliskimi dobrem materialnym, szczęściem materialnym, można tak powiedzieć. I dwójka, była, dwójka monet pokazuje mm, jakieś takie wahania, niezdecydowanie, jak, jakieś będą na pewno wybory, będziecie chcieli właśnie wybrać, być może jest dwóch partnerów czy partnerki, trzeba z kogoś wybrać kogoś, tak? E, także tutaj widać, że no, są jakieś takie wahania. E, może też dlatego tutaj te, ta dwójka buław jest, że człowiek tak się nie może też zdecydować, to są jednak marzenia, a może jesteście w związku z kimś i, i macie kogoś innego w sercu. Też tak może tutaj to być. W każdym razie to miłość tutaj właśnie, te sprawy takie uczuciowe odgrywają bardzo dużą rolę. Ja widzę, że na zewnątrz jest to samo, dziesiątka kielichów, czyli jest ktoś, kto z wami też chce stworzyć to szczęście, także tutaj nie jesteście sami, tak? Bo niekiedy jest tak, że człowiek jest zakochany, zadłużony w kimś um, bez odwzajemnienia, a tutaj widać, że że, że jest ktoś, kto chce stworzy, stworzyć z wami to szczęście, ale mamy kartę pracy, samodzielnej pracy, ósemka buław. Tutaj widać, że ten ktoś czuje się może w podążaniu za jakimś celem osamotniony. Tutaj tak nie wierzy w siebie, że może, że może to zdobyć, co tutaj dla tej osoby jest ważne. Spójrzcie, ósemka. Tutaj ta, ta dziewczyna pracuje, można tak powiedzieć, symbolicznie tutaj widać, pracuje, jest taka mm, bardzo, bardzo skupiona na, na tym, co dla niej jest ważne, a tutaj już człowiek w siebie nie wierzy, tak jakby po prostu rzucił wszystko i powiedział mi, tak się nie uda, po co ja się mam męczyć, tak? Czyli taka niewiara, zamartwianie się na przyszłość i tutaj widać, że ten ktoś opuszcza tą sytuację. I ja widzę, że tutaj jest ktoś na zewnątrz, kto jest bardzo niepewny tego, co między wami może zaistnieć, a może jest już, tak? Bo tutaj widać, że ten człowiek chce tego szczęścia, dziesiątka kielichów, to jest właśnie tutaj też widać fajnie na tej karcie, jak ci, ci ludzie tutaj fajnie sobie siedzą, szczęśliwi i patrzą na, te, na tą tęczę tych kielichów. No i tutaj gdzie dzieciaczki się bawią, czyli no takie szczęście rodzinne, szczęście ze swoimi bliskimi, tak? Tak symbolicznie tutaj jest to pokazane. I widać, że ten ktoś chciałby, ale ten ktoś czuje się tak, jakby był zostawiony dla siebie, jak, tak jakbyście mu nie pomagali, tej osobie nie pomagali, jej czy jemu. Tak jakby ten ktoś właśnie miał takie uczucie, wszystko jest w moich rękach, ja muszę wszystko ogarnąć, jeżeli chodzi o to szczęście, o te, o to budowanie tutaj przyszłości. Dlaczego nie wiem? Może dlatego, że tutaj jest takie niezdecydowanie z waszej strony, bo tutaj te karty właśnie też pokazują takie troszeczkę niezdecydowanie.
E, może też tak być, że tutaj Wy może więcej się ko- koncentrujecie na sprawach takich materialnych, ta osoba więcej na sprawach takich emocjonalnych. W każdym razie tutaj widać bardzo dokładnie, że mm, z Waszej strony to jest takie, no nie mogę się zdecydować, chcę, ale nie mogę się zdecydować, a ta osoba czuje się w tym wszystkim samotnie, w tym podążaniu, można powiedzieć układanie planów i tak dalej. W tej pracy mogę tutaj tak też to widzieć nad tym związkiem, czy nad Waszą przyszłością i ta osoba chce tą sytuację opuścić, czyli za dużo jest tej osobie, po prostu ta osoba się czuje przygnieciona tym wszystkim, martwi się, robi sobie jakieś, jakieś zamartwienia, zamartwia się na przyszłość, tak, czy to między Wami się uda, czy to między Wami się rozwinie, rozkwitnie i tak dalej, i tak dalej. I tak, tak jakby ten człowiek po prostu nie wierzył w siebie, tak, nie, nie ma, nie ma na tyle tutaj siły, że, że pociągnie to wszystko, bo tutaj to zamartwianie, ok, ale tutaj gdyby inna karta była, na przykład siła by się pokazała, albo siódemka buław, to bym powiedziała, ok, ale ten ktoś to pociągnie, ten ktoś da sobie radę, tak? A tutaj widać, że ten ktoś myśli nad tym, żeby po prostu zrezygnować z tego wszystkiego, tak? Z tej waszej, tutaj, która się tak świetnie zapowiada, z tej relacji. Ale co my mamy dalej? Mamy as mieczy i as mieczy pokazuje nowe plany, taki wytyczony, wyty, wytyczoną drogę, którą macie gdzieś tam właśnie w swojej głowie i to, co dla Was jest ważne. I to może być zupełnie coś innego, jak na przykład ta osoba chce, tak? I tutaj już może być jakiś konflikt i ym, dlatego może to nie posuwać się do przodu między Wami a tą osobą. Ale widać, że te plany są i macie nadzieję na to, że po prostu to da się zrealizować. Co my mamy tutaj? Te dwie karty na końcu. Czwórka buław, karta, jak widać na tej karcie, zadowolenia, karta pokazująca, że człowiek ma powód do tego, żeby świętować, imprezować. Na niektórych grafikach tej karty, w innych na przykład taliach, jest to karta na przykład zaślubin, stania na właśnie na ślubnym kobiecu, na jakimś nowym etapie w życiu. I w każdym razie jest jakiś powód do tego, żeby świętować i wejść w coś wyżej. Tak jak tutaj mówiłam o tej podobnie też trosze, trochę podobnie, tak jak tutaj ten świat pokazuje. Tak jeden etap zamykam, wchodzę w następny. No i as kielichów, karta szczęścia, karta pokazująca nowe znajomości, nowe spotkania kogoś bardzo, bardzo ważnego w waszym życiu.
Kto przyniesie ze sobą dużo właśnie szczęścia, dużo nowych, pozytywnych momentów. I mamy, mamy trójkę buław, tu mieliście dwójkę, a tu macie trójkę, czyli już jest start. Ale trzeba coś zamknąć za sobą, coś zostawić za sobą. E, jakiś porządek w waszym życiu trzeba zrobić najpierw, jak w to wejdziecie. I macie tutaj tego rycerza buław i wtedy będziecie mogli iść jak strzała, tak, ten wasz ogień. W tym miesiącu będziecie naprawdę w takim ogniu, będziecie mieli dużo tutaj ognia. I, i, i e, trzeba będzie jednak coś, coś zostawić za sobą. Ja podejrzewam, że to jest to, co właśnie w waszej podświadomości jeszcze siedzi takie niezdecydowanie. Trzeba się będzie po prostu zdecydować. Wchodzę w to albo nie wchodzę. I tutaj nie ma takiego, bo ja nie wiem, tak? Dwójka monet to właśnie jest taka karta, um, ja nie wiem, ale spójrzcie tutaj, ja nie wiem, ja się nie mogę zdecydować, mam dwie możliwości, Wy, co wybrać, tak? Dwójka buław, dwójka monet, dwójka kielichów, dwójeczki, dwójeczki, czyli, czyli Wam zależy na tym, żeby z kimś się złączyć um, i żeby nie być sam, we dwójkę jest zawsze łatwiej, ale we dwójkę to znaczy też dwa różne horyzonty się ma, tak? Czyli trzeba też iść czasami na kompromisy, trzeba też się wczuć w tego drugiego człowieka, co ten ktoś chce. I tutaj widać, że właśnie tutaj może jakiś konflikt interesów jest, bo ten ktoś być może chce czegoś innego. Być może to jest osoba również taka troszeczkę skryta, tak jak na przykład ten paź tutaj pokazuje w waszej świadomości, e, też taką nową, delikatną, miłosną energię, a to jest ktoś taki bardzo skryty, taki nieśmiały. I ja mogę sobie wyobrazić właśnie, że jeżeli ktoś nowy się w waszym życiu po, pojawi w tym miesiącu, to będzie to taka osoba, którą trzeba będzie troszeczkę ośmielić, ośmielić, troszeczkę pociągnąć, tak? Bo są ludzie, którzy są tacy, e, tacy, tacy, którzy są bardzo zamknięci w sobie, oni by chcieli, ale oni nie umieją, czy nie potrafią, bo to już taki charakter, tak? Może tak byli wychowani, może mieli takie wzorce właśnie w domu i tak dalej, ale to nie znaczy, że nie, to nie są ludzie, których nie można, um, z, z którymi nie można związku e, założyć. Oczywiście z takimi ludźmi również można założyć związek, tylko trzeba troszeczkę do nich wyjść, do, podać im rękę, tak? Jak się już poda rękę, jak się zrobi ten pierwszy krok, to oni wtedy wychodzą z siebie, oni wtedy kwitną, tak? Też Czasami jest w życiu taka potrzeb, potrzeba, potrzebna jest właśnie taka umiejętność obchodzenia się z tą drugą osobą. I to czasami też zauważamy, jak na przykład widzimy naszego na przykład ex, tak? Czy naszą ex. I widzimy, a ona ma nowego partnera, czy on ma nową partnerkę, i oni się rozumieją i oni, i oni są fajni. I my tak, i oni są <laughs> fajni, i oni fajnie ze sobą żyją, tak chciałam powiedzieć. Się rozumie, jakoś się układa. A my wtedy tak patrzymy troszeczkę zawistnie. No nie wszyscy może, ale w większości jest tak, że my jesteśmy wtedy tacy troszeczkę nieszczęśliwi i zawistni i sobie myślimy, a to na pewno długo nie będzie trwało, bo on przecież taki był zły, czy tam ona, bo on ma swoje wady i tak dalej, i tak dalej. I to na początku to jest zawsze fajnie. Um, Ale dlaczego to ma nie przetrwać, jeżeli oni do siebie pasują, a my na przykład do siebie nie pasowaliśmy, tak? Czy wy tam do tego ex, czy ex jego, czy jej nie pasowaliście, a oni do siebie akurat pasują, to to będzie się układało. I to nie, nie ma nic, nie ma żadnego znaczenia, jacy wy jesteście. Bo wam się nie układało nie dlatego, że wy jesteście gorsi, czy nieładniejsi, czy niebogaci, czy coś w tym rodzaju, tylko dlatego, że po prostu do siebie nie pasowaliście. I to jest bardzo ważne, że trzeba do siebie pasować, a ludzie często po prostu zostają ze sobą, są ze sobą, mimo tego, że, ze, że nie pasują do siebie, ale spotkają się, zakochają się, hormony zaczynają, <laughs> zaczynają szaleć, no i później ludzie, no to to zakochanie to tak jak choroba jest troszeczkę tak niby fajne, ale troszeczkę zaślepia. Później człowiek przyzwyczaja do siebie i już zostaje ze sobą i się boi odejść. No i czasami takie związki przetrwają <laughs> nawet całe życie, tak? Czy pasują, czy nie pasują, ale tam walczą ze sobą i jakoś idzie. Ale na tym nie polega szczęście, bo szczęście właśnie polega na tym, żeby dwoje ludzi chciało tego samego, żeby dwoje ludzi rozumiało się, tworzyło tą symbiozę życiową, żeby się uzupełniali, żeby się rozumieli bez słów, można powiedzieć, tak? I tutaj trzeba właśnie zrobić jakiś porządek i ja podejrzewam, że po prostu musicie dać sobie szansę. Nie bać się, tylko dać sobie szansę, wybrać mądrze, bo tutaj jest ta właśnie ten wybór i będziecie wtedy mogli zobaczyć, czy to, czy ten związek z tą osobą ma przyszłość, czy nie. I oczywiście, jeżeli chodzi o tą osobę, no tutaj trzeba by troszeczkę rozgryźć, co tutaj właśnie jest, dlaczego ta osoba, um, dlaczego ta osoba tutaj tak troszeczkę mm, od Was się oddala, można tak powiedzieć. Ja mogę też sobie wyobrazić, że ta osoba być może pracuje zbyt dużo, tak? Bo tutaj ta ósemka monet jest, to taka praca, samodzielna praca, może za dużo pracuje, bo się martwi o Waszą przyszłość, tak? I, i tutaj też widać, że ten ktoś, ta sytuacja tego człowieka przygniata i tutaj trzeba by było też jakoś podać właśnie tą pomocną rękę tej osoby i powiedzieć: słuchaj, ja też jeszcze jestem na tym świecie i ty nie musisz się zaharowywać na śmierć, bo ja też mogę ci troszeczkę pomóc, tak? Także mogę sobie też tak to wyobrazić, bo tutaj widać, że ta osoba no, ma jakiś, jakiś problem, jest czymś przygnieciona, a to jest związane właśnie z takim zamartwianiem się na przyszłość. Także mm, tutaj trzeba zobaczyć, co to jest i jak może otworzycie się do tej osoby, to temu komuś też się zrobi łatwiej i co dwoje to nie jedno, tak? Zawsze we dwoje jest łatwiej i wtedy być może tutaj też takie jakieś lody, czy to zamartwianie przejdzie na bok i ta, ten człowiek też się mm, poczuje pewniej w wasz, waszym związku, w waszym życiu, tak, w waszym w życiu was obojga. E, także tutaj, no taki, no często jest tak, że jak się wchodzi w związek, to są jakieś takie problemy, takie większe czy mniejsze, bo ktoś tam właśnie ma jakieś tam problemy życiowe, ale po to właśnie się ma partnera, żeby też pomagać sobie, y, sobie dopingować i asekurować, można tak powiedzieć. Także tutaj, kochani, w tym miesiącu, no, tak jak powiedziałam, dla jednych może to będzie po prostu jakaś taka znajomość, taka naprawdę, y, taka konkretna, na, na, na dłużej. Ktoś, kto będzie taki naprawdę bardzo serdeczny, albo po prostu spotkacie naprawdę swojego partnera czy partnerkę na taką relację, tak? Bo tutaj ta ósemka też jest. No i ogień jest, kochani, ogień też mamy. Także hmm, fajnie by było, gdybyście przy świątecznym stole usiedli właśnie z taką fajną osobą, bliską sercu. E, tego Wam życzę oczywiście z całego serca, aby Wasze święta były e, zdrowe, wesołe, przyjemne. No i życzę Wam oczywiście, żebyście nie byli sami podczas tych świąt. Także kochani, zdrowych, wesołych świąt Wam życzę i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze raz pod koniec tego roku, kiedy będziecie mogli obejrzeć moje czytania na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Kochani, do zobaczenia.